Dzień dobry. Jak dowiedzieliście się na ostatnich zajęciach, odpowiednie ukształtowanie profilu łopaty wirnika czy też skrzydła samolotu zapewni nam powstanie tak zwanej siły nośnej. I spośród tych trzech profili, które tutaj widzicie przed sobą, ten na samej górze oczywiście nie zapewni nam powstawania tej siły, na nim po prostu siła nośna nie powstanie, natomiast ten na dole został ukształtowany w odpowiedni sposób i tutaj ta siła nośna spośród tych trzech będzie największa. Dlatego też dzisiaj pomówimy sobie o doskonałości aerodynamicznej, skoro już wiecie, jak siła nośna powstaje. Pamiętacie też, że y, umieszczając płaską płytę w strumieniu powietrza, tutaj jeszcze raz to zrobię, zaznaczę, że na nią działa strumień powietrza, rozkładaliśmy sobie działającą na niego siłę na dwie składowe. Pierwsza, tak zwana przez nas P Z, P Z, tej nomenklatury się będziemy trzymać, oraz druga siła była nazywana przez nas P X. To był ten, ta nasza płyta umieszczona w strumieniu powietrza. No ale spójrzcie, teraz mamy profil delikatnie już wyoblony, na którym y, ta już siła nośna będzie powstawała, tak? A ponieważ siła nośna, jej wektor jest skierowany pionowo do góry, w związku z tym zauważcie, że ta siła P Z w istocie będzie tutaj naszą siłą nośną. W związku z tym mogę sobie go skopiować. Kierunek już mam, tak? Zwrot właściwie też, ale odpowiednio ten wektor siły powiększę, ponieważ tutaj ta siła nośna już powstaje, czyli ten wektor P Z będzie nieco większy. Natomiast P X to tak naprawdę będzie tutaj nasz, nasza siła oporu. I ponieważ ona zależy od kąta natarcia, jej wartość się nie zmienia. Dobrze. Przejdźmy do tego profilu na, na samym dole. Tutaj, jak już wiecie, siła nośna będzie największa, tak? W związku z tym znów mogę sobie skopiować te wektory, ale ta siła tutaj będzie największa, w związku z tym odpowiednio powiększę. To jest bardzo ładny profil, w związku z tym ta siła nośna może nawet być tak duża, że sięga tego powyżej profilu. Pamiętacie, tak, że siła nośna zależy od tego, czy powstanie nam nadciśnienie. I tutaj na tym profilu rzeczywiście na górze prędkość strumienia powietrza jest duża, jest większa względem strumienia pod spodem. W związku z tym powstaje podciśnienie i duża siła nośna. Oczywiście ten profil również jest umieszczony w strumieniu powietrza. Zresztą dla porządku ten też. Na wszystkie te profile wieje wiatr. No i rzeczywiście zauważy, zauważyć możemy, że ta siła P Z to w istocie jest siła nośna, natomiast P X jest to siła oporu. I dla tych dwóch sił określać będziemy dlatego współczynniki. C Z, tak zwany współczynnik siły nośnej, współczynnik siły nośnej oraz C X, współczynnik oporu. Współczynnik oporu. I na jeszcze jedną rzecz chcę zwrócić uwagę, że te profile zostały delikatnie pochylone względem tutaj osi poziomej i ten kąt między osią poziomą a właśnie tym profilem będziemy nazywać kątem natarcia. Dobrze. Teraz przyjrzyj, przyjrzyjmy się tym dwóm współczynnikom. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało na modelu. A zobaczymy to w takim tutaj modelu. Na początek może sobie wyzerujmy ten model. Tak. Przyjmijmy, że on teraz, ten kąt natarcia jest zerowy. Co się dzieje z siłą nośną? Ano w, ze współczynnikiem siły nośnej. No w momencie, kiedy ten kąt będzie wzrastał, siła nośna będzie nam rosła, tak? Ale tylko do pewnego momentu. W momencie, w przypadku, kiedy ten kąt już przekroczy pewną wartość, siła nośna nam będzie malała. Tak? Dlatego też ten współczynnik tutaj będzie się zmieniał. A co się dzieje w przypadku współczynnika oporu. Na początku, kiedy kąt natarcia jest zerowy, współczynnik oporu jest mały, tak? Ponieważ ten profil jest opływowy, dlatego będzie stanowił mały opór dla strumienia powietrza. Ale w momencie, kiedy ten kąt będzie wzrastał, tak, tutaj cały czas na ten profil działa wiatr, okazuje się, że ten profil tutaj będzie stanowił yy, pewną właśnie zaporę yy, dla tego strumienia powietrza, dlatego też opór będzie wzrastał. Czyli jak widzieliście, siła nośna do pewn- w momencie, kiedy kąt wzrasta, siła nośna do pewnego momentu wzrasta, ale później maleje. Natomiast współczynnik oporu, czyli opór, cały czas wzrasta, tak? Ponieważ ten profil stanowi tutaj opór dla działającego wiatru. Dobrze. O tym mówią nam te dwa wykresy. Pierwszy wykres dotyczący właśnie współczynnika siły nośnej. Na osi poziomej mamy kąt natarcia, tak, na, no, na osi X, natomiast tutaj na osi pionowej, właściwie jest to oś Z, mamy współczynnik siły nośnej i on rzeczywiście w momencie, kiedy wzrasta kąt do pewnego, do pewnego optymalnego kąta, ten współczynnik też będzie coraz większy, ale później spada. Natomiast współczynnik oporu wraz ze wzrostem, tak, kąta natarcia cały czas będzie wzrastał i to widzicie, że nawet gwałtownie. Dlatego określać będziemy stosunek współczynnika siły nośnej do współczynnika oporu, ponieważ czasami opłaci nam się przy danym kącie. No załóżmy tutaj największa siła nośna jest przy dwunastu stopniach. Tutaj przy dwunastu stopniach taki będzie y, współczynnik oporu. Czasami opłaci nam się trochę zmniejszyć, tak, tak ustawić kąt, żeby współczynnik siły nośnej był trochę mniejszy, ale dużo mniejszy współczynnik oporu. I o tym nam mówi właśnie doskonałość aerodynamiczna wyrażona takim wzorem. K równa się współczynnik siły nośnej do współczynnika oporu, czyli C Z po C X. To wszystko. Dziękuję.